Siema, z tej strony Mruczący i dzisiaj wyjątkowo nie gameplay, lecz reklama serwera. Serwera Minecraft. Konkretnie, jeżeli chodzi o tryb, to jest to survival. Wyjątkowy survival. Myślisz sobie, hmm, pewnie easy H C. Jesteś w błędzie. To prawie czysty survival o własnej domenie, niskim dropie, niebywałej atmosferze i pomocnej administracji. Jeżeli wbijesz, to nie pożałujesz. I P dropcore kropka e u wersję jeden siedem jeden osiem dziewięć.